Mhm.
Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, ze mną jest Młoteczka.
Jestem.
Bardzo możliwe, że to twoje się nagra.
Aha.
Dobra, startuj. Chodź tu.
To czekaj, czekaj, bo może ammo kupimy, co?
Wiesz, że też o tym pomyślałam. Tu, skarbie, tu. Gdzie ty tam biegniesz?
A, zamotłam się. Zamotłam się we dwa kółka, bo zrobiłam w tej windzie i wiesz.
Ta. <laughs> I oczywiście ja mam wszystko full, ale mogę się sprzedać, bo trochę syfu podniosłam.
W sumie.
Może zostać. Nie mogę sobie zunlockować skina na postać, której nie mam?
Możesz, a może już masz takie, albo to jest ta postać z dodatku.
Nie wiem, to jest jakieś czerwone coś.
To z dodatku słońce.
Ech, nie ogarniam. No to H im w...
No.
No, ale to w sumie mogę to wyrzucić, po co to będę tachać.
No.
Ale nie sprzedałam tego, nie sprzedałam tego, no więc trudno. Chodź do mnie. Czy tam jeszcze coś tam, ten tegujesz?
Dziękuję, bo ja tutaj, wiesz, ugórniam. A! Sprzedałam swoją broń niechcący. Jak to się odkupuje?
<laughs> Skarbie tam chyba w pierwszej zakładce, wiesz?
A, no tak, tylko ja różne rzeczy nasprzedawałam. Dobrze, dziękuję.
Proszę. Lecimy. Chodź.
Zacięłam się.
Skarbie winda!
Już. Winda, biegnę, winda.
Chodź.
O, śmieci.
Zostaw, ja to powywalałam. <laughs> Wiedziałam, że się zatrzyma, po prostu wiedziałam. No klikniesz to?
Ale czemu ty nie sprzedałaś? No to najpierw mnie woła do windy, a teraz kliknij. No kurde.
No Boże, wsadziła swoją wielką dupę i już tam nie sięgam.
On powiedział I love you do tego?
Kto, gdzie, kiedy? No, idź.
Czy hasło było I love you i użyłyśmy głosu?
Handsome Jacka?
No.
Winda. Fajnie się podskakuje nad zjeżdżającą tą platformą.
Ej, czemu on nam tak grozi, ty mi powiedz?
Nie wiem. Ja myślę, że on nas tak naprawdę podpuszcza, bo od dawna chce, żebyśmy zabiły steczkowską.
A skąd wiesz, że my ją będziemy zabijać? Może idziemy ją uwolnić?
Ja mam nadzieję, że my ją idziemy zabijać, skarbie, jej nie chcę uwalniać.
Ja chcę ją uwolnić.
Ej, zbagowałam się na ścianie?
<laughs>
Jakby to była gra, gdzie by się kurwa, wiesz, na wysokości zabijało, <laughs> to bym miała nie fart.
Tak kapkę.
W ogóle słuchajcie, zbliżamy się do etapu, którego młotka dalej nie przeszła. Troszkę się przetrawelowałam za barierę, ale co tam. No i znowu mnie przeleciałaś tak przy wszystkich.
Pomogę, bo się dajesz.
Tobie zawsze.
Łatwa jesteś, to cię przelatuje.
Łatwo jestem tylko dla ciebie, ty se nie myśl.
No, no. <laughs>
No nie no, tylko tak, tak. Co to jest? Klikam. No chodź tu!
No jestem, no.
Jezus.
Executing phase shift. The key is here, but
Fioletowy, śliczny!
Śliczny.
the warrior. You cannot just steal the vault key. You must destroy his catalyst. You must destroy.
Myślisz, że to jest klucz do pasa cnoty Steczkowskiej?
Patrz, jak Steczkowska wygląda.
Jack spent years
The fuck?
No bo ona jest strażnikiem tego klucza, powiedzmy, że i on ją używa, żeby ten klucz działał. Hmm?
<clears throat>
Will stop the key
Ja rozumiem, że klucz jest do pasa cnoty, ale...
of servitude.
Ej, ale ona tu wygląda jak niesteczkowska.
No. Słyszałeś, co on krzyknął?
Nie?
A na przykład dajcie spokój mojej córce.
Wiesz, że miałam powiedzieć, że cokolwiek...
Granie z Kiną w takie gry, które mają fabułę. Przegada, przegada, a później nie zauważa takich szczegółów.
Ej, ja mam takie szczegóły zauważyła, gdybym ja tego nie nagrywała, tak?
Mhm.
Tutaj się skupiam na gadaniu, a nie na słuchaniu.
Dobrze. No to zabieramy klucz.
Zabierz.
To najpierw trzeba tą.
No tylko jak?
Może coś kliknąć trzeba? Rozejrzyjmy się, po prostu jest taka zielona rurka.
A. Co za tępy w...
Shut the fuck up, Jack. Skarbie?
Tak?
Towarzystwo?
No, jakby nie spojrzeć, musimy walczyć. Hanson Jack nam nie odda ani katalizatora, ani klucza.
Ani Steczkowskiej.
Bardzo przyjemna muzyka, której znowu nie słyszysz. <laughs>
Ja tą grę na pewno przejdę jeszcze raz i sobie posłucham, ej. I wtedy się skupię na dialogach, będę się mogła skupić na fabule. Nie będę musiała się skupić na pierdoleniu. Co mnie?
O.
Nie, o, tylko coś mnie popieściło. A, to mnie popieściło.
Czyli Steczkowska zdradziła, bo
Bo ruchała ojca?
też, ale chciała odwrócić jego uwagę od nas po prostu. Takie piękne.
No.
Nie sądzisz? Wiem, nie.
No nie. Jakbyś mnie tak mogła...
Reloaduję, nie mogę cię podnieść. Weź sobie hapeki, za tobą są.
No już sobie biorę. Dup, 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 dup.
Oj, te Tesle są słabe. Chowaj się, chowaj się, chowaj się.
Co?
Bo Tesle wyszły. One tak troszkę, wiesz...
Gdzie? Oj. Turecik.
Ale przynajmniej Steczkowska ammo rzuca.
<laughs> Płoniesz.
To?
Teraz ja płonę. O kurwa. O. Jebany turet. Danka.
O, Roland.
Roland przyszedł!
Teraz już na pewno umrzemy, nie? Jeżeli mieliśmy jakiekolwiek szanse, to już po nich. No, no, no.
Jak wiadomo, Roland ma słabość do syren.
The fuck?
No przecież on się z Lilith umawiał. Kina!
A myślisz, że ja pamiętam takie rzeczy sprzed pierdyliarda odcinków?
Ech. Ta gra ma fabułę, ta gra ma duszę, ta gra ma wszystko, a ty po prostu nie zwracasz na to uwagi.
No tak, a ty miałaś okazję przejść ją, zwracając na to uwagę. Ja tej okazji jeszcze nie miałam, więc...
Dobrze.
Nie wkurwiaj mnie!
Teraz brzmisz jak Handsome Jack.
No, kurwa, w ostatniej chwili. Gdyby mi przyszło przeładowanie, to była w dupie ładnej. Żryj granat. <laughs> Młotkę znowu coś podpaliło. Tak będzie łatwiej.
Bo nie jest taka niewinna. Zdradziła nas. <laughs>
Jego chyba też.
Ale popatrz, ile Angel w ogóle tego Eridium ćpie, że ma takie, wiesz, trzy grube rury, nie?
<clears throat>
Wprowadzające Eridium. <laughs> To jak tam Lilith ćpała to Eridium kilka odcinków temu, to jest nic.
Nie pogardziłam taką rulą ze Srilium.
Zielone, strzelaj słońce. Dobra, już naprawiłam. Patrz, ile się Eridium <laughs> marnuje, nasze Srilium.
A tu Roland! <laughs> Zajebałem Rolandowi z bazuki, nie? No cóż. <clears throat> Teraz już chyba nie będzie do mnie zarywał.
Chyba nie.
A liczyłam na romans z czarnuchem. Ich.
On ma Lilith.
Oj tam, oj tam! A czy ja mam ciebie, nie? No ty nie jesteś czarna. Przecież jakbyś się tak nie umyła przez parę dni. Skarbie, skoro twój sraptrap dobił mojego tego, to no.
Jaki mój sraptrap? Mój sraptrap nie stoi od kilku dobrych sekund.
No przed chwilą mi się wyświetlał.
Poza tym nie zrzucaj na mojego sraptrapa to, że nie potrafisz grać.
Ty nie potrafisz, ja super. Ja gram tak super, że nawet uwagi na fabułę nie zwracam. Taka jestem pro.
Dobrze.
Trochę ta walka taka lame, bo trwa w chuj długo.
Mhm.
I w sumie się nie dzieje nic.
Ale wiesz, to może dlatego, że robiliśmy wszystkie poboczne questy i mamy bardzo wysoki level.
Questy i mamy...
Bo jak wybierałam ten quest jako, wiesz, pokazywany nam, w którą stronę mamy iść, to miałam napisane, że trudność trivial, nie?
Tak. Mhm.
Na naszym levelu. No.
Pewnie jakbyśmy tu sobie tak przyszły z buta, to nie byłoby tak miło i przyjemnie. Aczkolwiek no musicie zwrócić uwagę, że fakt faktem robiliśmy wszystko, co było możliwe. Co akurat bardzo fajnie, bo akurat w tą grę gra mi się bardzo przyjemnie. Jak sobie pomyślę, że jakiś błąd taka burdel nie, to naprawdę trzeba będzie jakiś dorwać jedynkę, jedynkę sutem. Też tak sobie pyknąć.
No jedynki niestety nie mam, bo ja w jedynkę grałam u Omega na kompie.
No coś się, mam nadzieję, kiedyś wymyśli. Szukamy sponsora na burdla jedynkę. Dla nas obu. Dziękujemy. <laughs> W zamian dostaniecie naszą dozgonną wdzięczność. I może jakieś pozdrowienia kiedyś.
Ej, mów za siebie, ja nie będę miała dozgonnej wdzięczności.
<laughs> No przecież, kurwa, ty widziałaś u mnie dozgonną wdzięczność. Trzeba jakoś pościemniać. Głupia. O Jezu, ona się nigdy nie nauczy. No Roland, streszczaj tam się, kurwa, no.
Ej, daj temu Handsome'owi się wykrzyczeć, jest sfrustrowany z lekka.
A co mnie interesuje, że on ma okres? To mnie...
Może tam, w środku?
No może. Dziękuję. Zajebiście. Ciśnij, kino, ciśnij. I kebabem mi się odbija teraz. Nie.
Ej, normalnie Handsome Jack na nas krzyczy, Angel na nas krzyczy, Roland na nas krzyczy i nasze snajperki na nas krzyczą.
Wszystko w tej grze drze na nas ryja.
Ej, trzeba znowu rozwalić.
O.
O, dobra, rurkę.
Jos. Ja Srilium, ja! Ej, dlaczego...
No w sumie ty jesteś syreną, więc ty to Srilium, wiesz, wciągasz.
No, powinnam, a mi tego.
Patrz, jaką ona ma minę.
Ty, Lilith przyszła.
Sasha Grey. <laughs>
<laughs> Mam dziwne przeżycie, że tam był jakiś anal atak, nie? Trochę to tak wyglądało.
Badass mnie tutaj grzeje dosyć ostro. Za tobą jest tak swoją drogą ten badass.
Tak. <laughs> Teraz zauważyłam.
Próbuję cię podnieść, ale pewnie sama od tego padnę.
Skarbie.
Dobra.
Dziękuję. Tam Lilith całkiem spoko w niego napierdziela. Ej, coś mnie gdzieś w odciągu mnie trochę tego nie ogarniam, ale okej.
Widzisz, teraz już na pewno Rolanda nie poruchasz, skoro Lilith przyszła. Chociaż z tego co wiem, to jest jego była w sumie.
Oj! Damy radę. The fuck? Skarbie, coś mnie... Też ty coś...
Gdzie ty jesteś?
Czy twoja postać też porusza się sama?
Słońce? Nie? Może sobie nacisnęłaś bieganie do przodu.
<laughs> No, problem polegał na tym, że moja postać łaziła sama do tyłu.
A!
<laughs> Ot taka nowość. Także...
Może to wpływ Srillium, które jest tutaj wszędzie.
No możliwe, bo mnie tak do ściany dość konkretnie przyssało, nie?
Najpierw ćpiesz, stoisz w strumieniu Srillium, a później wiesz.
Oj tam, oj tam, wiesz, że lubię przyćpać.
Postać mi sama chodzi.
Dobre Srillium nie jest złe.
O, ale ona chce.
Roland! Kto tam zwraca uwagę na to, co ktoś chce? Proszę cię, trzeba być w życiu egoistą. Ja to wiem najlepiej. Czekaj.
Boże, coś mi od tyłu tutaj smaży.
Kolejny badass.
No tam Lilith go wzięła na klatę.
Ona lubi te klimaty, mam takie dziwne wrażenie. Przynajmniej już od nas Srillium nie woła. Tyle dobrego.
No, popatrz, próbuje nas na litość.
Handsome Jacku, popierdalaj. No, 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 no. Ała, ała, ała.
Znowu Sasha Grey? O, popatrz.
Wyłączyło ją. Coś jej się dziwnego się robi się, wiesz?
No.
Ja cię uratuję cię. W realu nie wyglądasz jak Styczkowska.
Nie.
<laughs> Dobre. Dlaczego ona umrzyła?
O.
Kind of guy who deserves
Y?
O, patrzyli w cycki.
Co, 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 co?
No popatrz. Da się jej popatrzeć w cycki, jak się tak stoi w tym miejscu.
Nie, ty masz lepsze. Dobra.
Bieraj klucz i się stąd wynosimy. Przygotuj chusteczki.
Quest dom. Nie.
Tak.
Nie.
She's dead. Jack just lost his only way to awaken the warrior. We got the vault key, but this isn't over yet. Gotta find Jack and take him out. Lilith, take the vault key to Tannis. I'm going after Jack.
The fuck?
So,
No cóż, znalazł sobie nową syrenę.
don't pick a fight with a man with nothing left to lose. See, I'm gonna show you just how much you have to lose, and I got the most powerful siren on the planet to do it with.
Ej, ja jestem najbardziej naj.
We've got a date to keep with the warrior. Do it, Lilith.
The fuck?
Nie poruchasz Rolanda, skarbie. Kontroluj czas.
Kontroluję, kontroluję cały czas. Mam jeszcze 10 minut. Się czuję wyruchana. Albo w sumie nie wyruchana.
Ale jest jeden pozytywny aspekt tego wszystkiego. Mamy dużo skrzynek.
Tak, no to jest... Jest jakiś plus, szkoda, że w tych skrzynkach jest gówno.
A no, kat taki.
Coś dla Mechromancera. No jest coś nawet dla Siren.
Tam masz to Mechromancera.
Ogólnie rzecz biorąc, dubga, piesga.
A nie, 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 nie.
Please, take your time.
Ta już traveluje.
Powiedz, jak będzie ready.
Jestem, jestem, już możesz.
Dobra. Jest jeszcze jeden pozytywny aspekt.
Nie będzie już Steczkowskiej?
To też!
Czy kolejnym pozytywnym aspektem jest to, że dalej lecisz już na ślepo?
Nie.
No to nie. <laughs> Nie, to kurwa nie i chuj.
<laughs>
O, teraz byłam milionowym klientem.
O.
Are you okay? Did I get you to Sanctuary?
No nie!
Patrz, jak wygląda Lilith, kiedy nie jest zanimowana.
Device Jack's using on me.
Mamy nową Steczkowską.
Powiem ci, że całkiem fajnie, natomiast trochę mnie właśnie martwi pomysł z nową Steczkowską. Troszkę mnie to kurwa martwi.
Chodź, pokażę ci ten fajny aspekt.
Dobrze, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, skarbie?
Pamiętasz te drzwi u Penis?
No?
Będą otwarte.
Otworzyły się? Jej!
Ale najpierw musimy zrobić swoje. I one się otworzą teraz.
Ja nie chcę ruchać tenis, żeby nie było.
Mhm.
Znaczy penis. Ja nie lubię penis.
Chodź, porozmawiamy z tym gościem.
Daj. Daj.
Dobrze, teraz możemy do Penis biec.
<laughs> Nie wiem, czy zauważyłaś, jak nam się questów sypnęło.
Anu.
Penis, penis. Dalej zamknięte!
A poprosiłaś o to, żeby otworzyła?
Nie. Ty z nią gadaj. Ja wajcham wajchę.
Czekaj, bo gdzieś źle pobiegłam chwilę.
No przecież ona tu stoi!
Ale nie, bo ja tutaj muszę coś wziąć innego.
Jeszcze Hanson się tam w tle odzywa, no nie.
I don't just want to steal the Sawteeth's bomb, Slab. I want to steal their pride. You fly our slab flags over their camps in Sawtooth Cauldron.
Wiecie, znowu mnie młotka oszukuje, nie? To jest jak z tamtą bronią. Będzie super broń!
Ej.
Co?
Ona dalej tego nie ma.
No chyba trzeba porobić questy, wiesz?
Chyba tak.
Ich!
Dobrze, to chodź zbieramy wykrzykniki.
No, to pozbieramy questy i będziemy kończyć odcinek. Jak je pozbieramy.
Ja biegnę do Markusa.
To ja biegnę do szalonego doktorka.
Cześć, Markus.
Cześć Z. <laughs>
You know what's great about you? You don't ask questions.
Dobra.
I must go now.
O, czyżby miała questa osoba, o której myślę? Dlaczego on nie ma quest? Skuter, a tak chciałam od ciebie questa. Skuter jest chyba moją ulubioną postacią w tej grze.
No.
This is dumb.
Wy jesteście dziwni, ale dobra, dajcie questa.
Hunter? Little help. Look, it's a long story.
No, it's a short
Short story. I write short stories. We were supposed to divide the take four ways, but somebody up and nicked it before we could split it up.
Nie ma questa. Może teraz penis nam otworzy?
A, to są ci, co się pokłócili.
Jak dobrze, że ona ogarnia to.
I'm happy to say I need not rely on you for help at the moment.
<laughs> Penis otwórz!
Znowu musimy zrobić dochodzenie.
<clears throat> Aha, to dobrze.
Tak, dochodzenie w sensie, no.
Tak. <laughs> Tak, już czaję, tak jak z panem z trupem.
Tak.
Dobra, skarbie, chodź tu do mnie.
Ty jesteś, Misiek?
Gdzieś ty polazła.
Poszłam do tych, u których trzeba dochodzenie robić.
<laughs> Okej. To pójdziemy zaraz robić dochodzenie.
O.
A teraz komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę mile widziane. Pozdrawiam was, Kina ze mną była Młoteczka.
Byłam, ale nie było z nami Ronalda. <laughs> Rolanda, przepraszam.
<laughs> Trzymajcie się, cześć!
Pa!